Cześć! Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku Motodoradcy. Dzisiaj temat e, szczególny dla osób, które dokon- dokonały już zakupu samochodu nowego, ale jeszcze go nie odebrały. No właśnie, już nieraz podkreślałem, że zakup czy to auta nowego, czy używanego e, to tak zwane dość duże emocje, gdzie pośród tych emocji troszeczkę wyłącza nam się racjonalizm i z własnego doświadczenia mogę powiedzieć, że wielokrotnie miałem okazję obserwować to, że e, klienci nie myślą o podstawowych rzeczach, a już się zastanawiają, jak mieć to auto i co zrobić, żeby dostać kluczyki i nim odjechać. No właśnie, jeżeli już ma przychodzić do tak zwanego odbioru auta, to w międzyczasie, jeżeli jeszcze nie odebraliście, polecam zapoznać się chociażby z umową, którą podpisaliście, bo zapewne niewiele osób ją przeczytało i wie, że na przykład cena może ulec zmianie. Tak? Takie zapisy są w umowach stosowane. E, niby to się zdarza bardzo rzadko, ale chyba nawet z tego powodu ostatnio Porsche w swoich cennikach zmieniło ceny w euro na złotówki, ponieważ ta cena lawirowała dość mocno. To warto sprawdzić. E, warto też umówić się ze sprzedawcą, że jeżeli nasze auto zostanie przywiezione już do salonu, e, żebyśmy mogli je zobaczyć. Bo jeżeli nie będziemy mogli go zobaczyć i sprzedawca będzie troszeczkę lawirował, no już zapaliłaby mi się pewna lampka. No właśnie, do czego dążę? E, auto nowe to nie jest tak jakby, o, tutaj mam jakąś kamerę fabrycznie zapakowana, zalakowana. No auto nowe nie jest owinięte streczem, jak przyjeżdża do salonu. Co najwyżej niektóre lepsze marki e, częściowo zakładają na to jakieś pokrowce, niektóre elementy obklejają. Zazwyczaj auto, hmm, czy to drogą morską przypływa do kraju, czy później już po kraju porusza się na lorze, czyli na tych autach, gdzie ładuje się na pokład siedem, osiem, dziewięć samochodów w zależności od wielkości. E, to auto zazwyczaj podróżuje tak gołe. No i co? Przyjeżdża do salonu. No i czasem się zdarzało, ja już mogę powiedzieć to z własnej autopsji, że niektóre auta były porysowane chociażby prozaicznie od gałęzi. Co się w takim wypadku robi? No właśnie, poleruje się auto. E, o, to jest zdjęcie, zobaczcie teraz to zdjęcie. E, tak można mniej więcej rozpoznać, e, jak wygląda lakier polerowany. To jest tak zwane piętnaście do dwudziestu procent ściętej warstwy lakieru, po to, żeby go ładnie wygładzić i wypolerować. No, zdarzają też się większe rzeczy, to szczególnie <laughs> latem, gdzie, nie wiem, na myjniach salony zatrudniają właśnie jakichś takich praktykantów, którzy nie mają do końca dużej wprawy w jeżdżeniu autem. Raz pamiętam taką sytuację właśnie się zdarzyła, że taki praktykant nie zmieścił się do bramy garażowej, no i auto troszeczkę ucierpiało.
I dlatego już tak coraz bardziej zbliżając się do tego dnia odbioru auta, polecam się przygotować. Czyli jeżeli już idziemy odebrać auto w danym dniu, przede wszystkim polecam, żeby wziąć sobie specyfikację, wyposażenie i porównać to z tym, co jest w rzeczywistości. Bo na przykład mogę podać tutaj taki trochę kuriozalny przykład. To był Citroen C cztery w wersji Exclusive. Klient zamówił full wersję i pamiętam, sprzedawca e, już mu przygotował auto do oddania i okazało się, że w momencie, kiedy spisywali zamówienie, sprzedawca, akurat to był błąd sprzedawcy, nie doczytał, że danego dnia się zmieniła jakaś tam wersja w produkcji i co się okazało? W wersji za ponad sto tysięcy złotych klient dostał standardowe zegary bez nawigacji, bez żadnych bajerów. No i klient się zaczął dopominać o to, ale nie jeden pewnie by tego nie zauważył i klient to wywalczył, tak? Więc, a to nie była tania rzecz, to kosztowało ładnych parę tysięcy złotych, jak się później okazało. Więc sprawdzajmy punkt po punkcie, bo dla nas klimatyzacja automatyczna jest klimatyzacją automatyczną, a dla pani w dystrybucji, która dla nas ten samochód zamawia, klimatyzacja automatyczna jest jakimś kodem X K J, tak? Jak się pomyli, wpisze X K Q, się okaże, że zamiast automatycznej mamy po prostu klimatyzację ręczną, więc sprawdźmy dokładnie tą specyfikację, żeby później nie było żadnych cyrków. Eee, tym bardziej, że najlepiej jest to właśnie zrobić w momencie odbioru auta. Kolejny temat. Nie chcę tutaj, broń Boże, być jakimś nie wiadomo kim, który, który wróży nie wiadomo co, ale no ja osobiście polecam mimo wszystko, że jeżeli e, idziemy odbierać nowe auto z salonu, a tak jak już napomniałem o tych polerkach lakieru, czy może jakichś tam drobnych przygodach, żeby mimo wszystko wziąć ze sobą miernik lakieru. E, nie będziecie wyglądali śmiesznie, bo to jest wasze auto, to są wasze pieniądze, to wy wydajecie grubą kasę za ten samochód i jest wam wolno sprawdzić to auto. To nie jest coś bardzo powszechnego, ale uwierzcie mi, że takie rzeczy się zdarzają, tak? Więc yy, no był głośny przypadek w Łodzi z zeszłego roku, w Warszawie nie tak dawno, że po pewnym czasie okazało się, że auto było powypadkowe. Ja bym po prostu sprawdził dla świętego spokoju. Jeżeli z autem się nic nie działo, bardzo fajnie, cieszmy się, no ale jeżeli cokolwiek więcej się działo, no już bym takiego auta nie odebrał, nie podpisałbym protokołu, protokołu odbiorczego i e, no na pewno bym tutaj ruszył e, prawną machinę po to, żeby wyprostować tą sytuację, bo jest to umowa konsumencka, to jest tak zwana niezgodność towaru po prostu z umową i w momencie odbioru to właśnie my wtedy mamy możliwość zakwestionować pewne sytuacje. Owszem, może się czasem zdarzyć, to też ktoś mnie ostatnio o to pytał a propos odbioru auta nowego, zdarza się w autach nowych, że występuje różnica jednego roku w szybie.
No chyba jest to normalne, no nic się już na to nie poradzi. To szczególnie zdarza się w autach francuskich. Więc sprawdzajmy te auta dokładnie, nie krępujmy się przed sprzedającym, bo to jest tylko pracownik danej firmy, a to są nasze pieniądze, które w jakiś sposób e, pewnie w kredycie iluś letnim będziemy spłacali, tak? I sprawdźmy to po prostu dokładnie, tak? Żeby mieć święty spokój w momencie wyjazdu z salonu i nie ma co się krępować. Miernik to jest normalna rzecz, to nie jest nic zabronionego w sprzedaży. Pozdrawiam serdecznie, zapraszam do oglądania następnych odcinków. No i do zobaczenia, a ja ruszam dalej. Hej!